Uczelnia to nie tylko badacze i badaczki, ale również studenci. Z dzisiejszego materiału dowiecie się, jak wygląda działalność kół naukowych i jakie wsparcie otrzymują od Uniwersytetu SWPS.
Agnieszka Popławska, Uniwersytet SWPS, Wydział Psychologii w Sopocie. Jestem prodziekanem do spraw studenckich. Generalnie studenci, którzy są zainteresowani pogłębieniem wiedzy w ramach badań naukowych, mogą zakładać koła naukowe. Koło naukowe to jest taka organizacja, która ma swojego przewodniczącego, opiekuna, swój budżet i w ramach właśnie działalności koła studenci prowadzą badania, organizują różnego rodzaju warsztaty, wystąpienia, konferencje, podczas których pogłębiają wiedzę w takim obszarze, który dla nich jest ciekawy. U nas na SWPS-ie w Sopocie mamy koło na przykład cyberpsychologii, koło psychoseksuologii, mamy koło, które interesuje się psychologią ewolucyjną i w ramach właśnie takiej działalności studenci czytają artykuły, zapraszają badaczy, wyjeżdżają na konferencje i pogłębiają wiedzę właśnie w takim obszarze.
Ja jestem Martyna Rogowska i jestem tutaj studentką na Uniwersytecie SWPS w Sopocie na Wydziale Psychologii. I jestem przewodniczącą Koła Naukowego Seksuologii Klinicznej, a tu jest mój kolega.
Ja nazywam się Dawid Mikulski, jestem wiceprzewodniczącym samorządu studenckiego. Jestem też przewodniczącym koła naukowego Darwin's Finches Club, które zajmuje się psychologią ewolucyjną i prowadzeniem badań właśnie w tym obszarze.
Koło Naukowe Seksuologii Klinicznej przede wszystkim zajmuje się jakby promocją zdrowia seksualnego, też takim walczeniem z tabu, które jest wokół seksualności i szerzenia wiedzy właśnie w zakresie czy to zdrowych relacji, czy granic, czy też po prostu profilaktyki różnych chorób przenoszonych drogą płciową.
Nasze koło natomiast zajmuje się tym, żeby obalać różne mity, które narosły wokół w ogóle tematu ewolucji, żeby promować nowoczesną naukę ewolucyjną, ale też właśnie, żeby rozwijać naukę stricte badawczo. Prowadzimy różne badania wokół najlepszych ekspertów, opiekunów, które mamy nadzieję i przykładamy do tego wszelkich starań, które po prostu spełniają takie kategorie badań po prostu światowej jakości.
To jest taki jeden obszar wspierania działalności studentów. Mamy organizowane staże badawcze, gdzie osoby, które są zainteresowane podejrzeniem i też uczestnictwem w badaniach naukowych, towarzyszą naszym naukowcom i biorą udział w ich projektach, w ich grantach badawczych i tam generalnie mogą też realizować właśnie swoje pasje badawcze. Każdy student też indywidualnie może złożyć podanie o dofinansowanie jakiegoś projektu, który organizuje. Wtedy opiniuje go samorząd studentów i też jest opcja na to, żeby taki projekt dostał dofinansowanie.
Mamy bardzo dużo różnych możliwości rozwoju. Właśnie akurat jeśli chodzi o na przykład ścieżkę kariery naukowej, no to mamy tak, staże badawcze, można się co roku na nie zapisywać, one są z różnych dziedzin i pod opieką naprawdę doświadczonych badaczek czy badaczy można po prostu zaczynać i raczkować tak naprawdę w stronę tej kariery naukowej, poznać to, jak to wygląda od podszewki.
Aktualnie prowadzimy badania związane chociażby z rywalizacją, którą mężczyźni być może jakoś tam uskuteczniają wobec po prostu rywalizacji o partnerkę. Staramy się badać, w jaki sposób mężczyźni, jeśli rywalizują, to jak rywalizują, a co sprawia, że rywalizują, kiedy rywalizują mocniej, kiedy rywalizują mniej. A staramy się też badać postrzeganie atrakcyjności przez kobiety, atrakcyjności dokładniej męskich twarzy, co sprawia, że kobiety uważają twarze męskie za atrakcyjne, a kiedy to postrzeganie się zmienia i w jakim kierunku.
Nasze koło było na ogólnopolskiej konferencji seksuologicznej w Poznaniu w maju. I tam miałyśmy szansę poznać bardzo ciekawych ludzi. Też były tam oczywiście stanowiska różnych organizacji pozarządowych działających na rzecz właśnie zdrowia seksualnego czy po prostu szerzenia wiedzy. No ale też były oczywiście bardzo ciekawe wystąpienia, wykłady, była też sesja posterowa, więc te kontakty po prostu się nawiązuje, żeby nawet po prostu pracować wspólnie tak interdyscyplinarnie i też między różnymi uczelniami, bo fajnie po prostu mieć osoby z różnych środowisk, żeby wymyślić coś jeszcze ciekawszego i na przykład działać wspólnie, nie? Na rzecz naszych jakichś pomysłów konkretnych.
Mamy przedmiot, który nazywa się Zastosowania psychologii, projekt zespołowy, gdzie studenci przez cały semestr pracują nad projektami, które mają aplikacyjny charakter w obszarze psychologii biznesu, psychologii klinicznej, psychologii wspomagania rozwoju. I każdy semestr kończy się konkursem, w którym można wygrać nagrodę pieniężną. I studenci, ci, którzy mają motywację i chcą, mogą ten projekt potem zrealizować, wdrożyć go w życie. Jeden z takich projektów funkcjonuje do dzisiaj. Ma on na celu integrację osób głuchoniemych z osobami słyszącymi. Raz w miesiącu studenci spotykają się i grają w grę Dixit właśnie z takimi osobami. Także form jest bardzo dużo, to tylko zależy tak naprawdę od motywacji studentów, w czym chcą wziąć udział.
Dostajemy też na różne wnioski po prostu wsparcie finansowe, często na promocję koła, na zakup po prostu środków edukacyjnych, na przykład książek. Dostajemy zresztą wsparcie na wyjazdy na międzynarodowe, takie największe po prostu konferencje, na które też nasze projekty się dostają, z czego jesteśmy bardzo dumni. I nasze władze też są dumne, bo po prostu czynnie to wspierają.